Skłamałbym, mówiąc, że czekałem na tę biografię, bo w sumie to nawet nie wiedziałem, że się pisze. O istnieniu tej książki dowiedziałem się tak naprawdę kilka dni po jej wydaniu, ale z miejsca podjąłem decyzję, że ją kupię. Nie dlatego, że jestem fanem Johna Romero i nie dlatego, że go lubię. Byłem po prostu ciekawy, co takiego chce opowiedzieć nam człowiek, który cały czas wozi się na popularności trzech kultowych FPS-ów wydanych jeszcze w latach 90., 3 dekady temu. Gdybym był złośliwy, to powiedziałbym, że Romero idealnie dobrał tytuł tej książki. Nie da się bowiem zaprzeczyć, że kojarzony jest przede wszystkim z Doomem, choć oczywiście maczał też palce zarówno przy grze Wolfenstein 3D, jak i przy pierwszym Quake'u. Od zakończenia kariery w id Software szło mu jednak, łagodnie rzecz ujmując, kiepsko. Jego autorski projekt o nazwie Daikatana był kompletnym niewypałem, później też nie zapisał się w historii żadnym hiciorem na miarę tamtych killerów. Romero więc przez lata wracał do Dooma, opowiadał różne ciekawostki z nim związane i nie dawał zapomnieć, że było to dzieło jego życia. Z tak negatywnym nastawieniem usiadłem więc do tej książki i teraz, kiedy wreszcie się z nią uporałem, muszę diametralnie zmienić zdanie o jej autorze. Powiem nawet więcej, ja go zwyczajnie polubiłem. Ta biografia pozwoliła mi nie tylko zrozumieć, co faktycznie działo się w id Software, ale poznać też Romero jako człowieka. Jest to pasjonująca opowieść o deweloperze, który zasmakował zarówno spektakularnych sukcesów, jak i sromotnych porażek. To, że o tym wszystkim opowiada w pierwszej osobie, ma dodatkowy smaczek. W końcu podtytuł książki Life in First Person zobowiązuje. Przyznam, że na początku czytanie szło mi ciężko. W pierwszych rozdziałach John Romero skupia się przede wszystkim na swoim dzieciństwie i sporo miejsca poświęca rodzinie. Odnosi się wrażenie, że trwa to zbyt długo, że nie będzie to mieć żadnego znaczenia w kontekście dalszych wydarzeń, że imiona jego cioć i babć nic ostatecznie nie wniosą. Co ciekawe, jest dokładnie odwrotnie. Dzięki temu wstępowi późniejsze wtręty dotyczące jego niektórych posunięć, jak choćby spłaty długów ojca czy kupna domu dla matki jego dzieci, mają większy sens i uderzają mocniej. Złapałem się nawet na tym, że zacząłem mu kibicować, bo te ogromne pieniądze, które zarobił w id Software, spożytkował, powiedzmy, dość mądrze. Romero wychował się w biedzie i nie zapomniał później o najbliższych, którzy także tę biedę z nim klepali. Wiadomo jednak, że nie o to w tej autobiografii się rozchodziło. Oczekiwałem mięsa i w sumie takie mięso dostałem. Praktycznie połowa tej książki poświęcona jest historii id Software, radosnemu i taśmowemu tworzeniu gier na początku, ale też kłopotom i napięciom, które skumulowały się podczas prac nad Quake'iem i doprowadziły do wymuszonej rezygnacji dewelopera. Romero opowiada to wszystko ze skrupulatnością godną kronikarza. Rzuca datami, cytatami z rozmów i kwotami, jakie zarabiał ten przecież bardzo mały zespół.
Zgodność z prawdą ma zapewniać hipermnezja, czyli wybitna zdolność do zapamiętywania różnych zdarzeń. Romero utrzymuje, że ją posiada, potwierdził to też m.in. John Carmack. Oczywiście rzekomy konflikt pomiędzy oboma Johnami zajmuje tu sporo miejsca, warto jednak zaznaczyć, że Romero przedstawia nieco odmienną wersję wydarzeń niż ta, którą lata temu zaserwowała nam inna książka, Masters of Doom. Autor podkreśla, że w czasach, kiedy Carmack męczył się, bo w sumie jest to bardzo dobre określenie, nad silnikiem Quake'a, oskarżenia o brak zaangażowania, które padały pod adresem Romero z ust jego szefa, były bezzasadne. Romero twierdzi, że w tamtym czasie dopinał poboczne projekty, m.in. grę Hexen czy definitywną wersję Dooma, a nad Quake'iem pracować nie mógł, bo nie było nad czym. Rosnący w firmie stres jednak zebrał swoje żniwo. Nie pomogło też to, że w przypadku Quake'a upadł pomysł zrobienia bardziej ambitnej gry niż zwykłej strzelaniny, czyli czegoś, czego Romero bardzo nie chciał. Tak w ogóle właśnie ten wątek wydaje mi się w tej książce najciekawszy. Idea zrobienia gry o Herosie, który wali w swoich wrogów ogromnym młotem, była początkowo aprobowana przez wszystkich pracowników studia, łącznie z Carmackiem. Dopiero później część z nich zaczęła mieć wątpliwości. Quake stał się zwykłym shooterem nie dlatego, że ekipie kończył się czas i trzeba było uziemić wcześniejszy projekt. Stał się nim dlatego, że jedyną osobą, która w niego wierzyła, był Romero, a on sam zbyt późno zorientował się, że za jego radosną twórczość koledzy z zespołu jednak nie chcą umierać. Jest w tej książce dużo smaczków i ciekawostek. Sporo z nich było znanych wcześniej, więc dla kogoś, kto siedział w temacie, nie powinny być wielką niespodzianką. Miło jednak, że Romero, chcąc nie chcąc, zweryfikował ich prawdziwość. Odnosi się też do rzeczy, które omówiłem niedawno w innym filmie i okazuje się, że nie zgadza się tylko jeden detal, ten dotyczący piły łańcuchowej, a właściwie tego, kto przyniósł ją do studia. Ogólnie szanuję autora, że nie uciekał w tej biografii od trudnych kwestii. Jak już wspomniałem, wyczerpał temat dotyczący jego odejścia z id Software. Podobnie sytuacja wyglądała w przypadku Daikatany i problemów studia Ion Storm. Romero bardzo szczegółowo wytłumaczył, dlaczego jego projekt ostatecznie nie dowiózł, odniósł się też do niesławnej reklamy ze swoim udziałem, a także opisał liczne problemy natury personalnej w zarządzaniu zespołem. Całą winę wziął w tym przypadku na siebie, co akurat mnie mocno zaskoczyło. Późniejszym etapom swojej kariery poświęca z kolei niewiele miejsca, bo też w sumie nie ma się nad czym rozwodzić. Nie jest tajemnicą, że John Romero nigdy na tron już nie wrócił, a największymi tytułami pozostały te trzy strzelanki, które współtworzył jeszcze z id Software. Najciekawszym fragmentem w końcówce wydaje się ten poświęcony projektowi Black Room. Część z Was może pamiętać, że próbowano zebrać na niego pieniądze na Kickstarterze, ale zbiórka szła kiepsko i po kilku dniach postanowiono ją zdjąć z serwisu. Książka ten wątek porusza. Czego w tej biografii zabrakło? Powiedziałbym, że drobnostek. Bardzo liczyłem na to, że autor pochyli się nad kwestią muzyki do Dooma, która bazowała w dużej mierze na kradzionych riffach popularnych zespołów metalowych.
Słowem nie wspomniał też, że jego koledzy zwyczajnie zerżnęli design Kakodemona, mimo że innym potworom ze słynnego shootera poświęcił mnóstwo miejsca. Mam wrażenie, że Romero nie chciał uwypuklać rys na tym doomowym diamencie, bo w to, że o tym zapomniał, nie uwierzę. W końcu sam dał kompozytorowi referencję w postaci nagrań swoich ulubionych zespołów. Nie spodziewał się jednak, że Bobby Prince zbyt mocno się nimi zainspiruje. Na swoim profilu twitterowym, który zresztą Wam polecam, dałem kilkukrotnie do zrozumienia, że ta biografia bardzo mi się podoba. Czy jest to najlepsza książka o grach w historii? Być może, na pewno jest jedną z najlepszych. Stanowi bardzo dobre uzupełnienie wspomnianego wcześniej Masters of Doom i rzuca więcej światła na opisane tam wydarzenia. Dowiedziałem się dużo nowych rzeczy, te stare z kolei zobaczyłem oczami głównego zainteresowanego, z zupełnie innej perspektywy. Nie żałuję więc ani chwili, którą spędziłem z tą biografią. Choć do tanich nie należy, były to dobrze wydane pieniądze. Na koniec dodam jeszcze, że Doomguy to piekielnie długa lektura, bo mamy tutaj aż 370 stron samego tekstu. Tych ostatnich mogłoby być zresztą dużo więcej, bo wydawca zdecydował się na bardzo małą czcionkę. Żałuję trochę, że nie uwzględniono tutaj żadnych zdjęć, zwłaszcza że Romero ma przebogate archiwum dokumentujące jego wszystkie dokonania na przestrzeni lat. Ale to w sumie drobnostka. Jeśli potrzebujecie skarbnicy wiedzy na temat początków id Software i chcecie dowiedzieć się, jak powstawały najważniejsze strzelaniny w latach 90., ta pozycja musi trafić na Waszą półkę. Szczerze polecam i dziękuję za uwagę.